Ale on jest... Co? Jak ja to mam przejść? Hej, cześć, z tej strony Xen, witam was w kolejnym odcinku z gry Friday Night Funkin'. Wiele prośb było tutaj, żebym nagrał y, Trollololo moda. Także jesteśmy tutaj. E, I z tego, co słyszałem, to są nawet cutscenki, jakaś historia wrzucona też dodatkowo. E, to sobie ignorujemy. No i leci, ale fajnie wygląda. No to lecimy story mode. Czeka muzyczka. O kurde! To co, on jest przyjacielem naszym? Dobra, mamy trzy piosenki. Glad, Prepare i Evacuate. Eee, o! Jest jakiś nowy poziom, troll. Dobra, no to bierzemy trolla. Może damy radę, może nie. Jak nie, to zmniejszymy sobie na harda. A, czyli sam.
Huh? Huh?
Uncle T!
Okej.
Ah, girlfriend! <laughs> My little Glubnika! <laughs> It has been too long.
Okay. A, czy to jest Rusek, tak?
How have you been?
Jak się masz i tak dalej.
I've been good, Uncle Trollface.
Czy to jest jej wujek?
It's so nice to see you after so long.
<laughs> Okej.
I've really missed you.
Długo cię nie widzieli.
Oh, I have missed you too, Rosa.
I się za tobą stęsknili.
I am so sorry it took me so long to come to America.
A on przyjechał do Ameryki.
I have just been so busy with... Oh?
O Jezu, jaki przerażony.
Ah, this must be your boyfriend that you've been talking about so much.
<laughs> Ale ta girlfriend tam się cieszy z tyłu, nie?
It is so nice to finally meet you. My name is Mister Trollolo. I am girlfriend's uncle.
Pan Trollololo. Jest wujkiem girlfriend.
Oops, I forgot to tell you that he talks like that when he's nervous. Sorry.
Oh, well, uh, that is okay.
<laughs> Nie umiem mówić.
I understand if you're intimidated. Uh, just look at the size of me. <laughs>
So, Uncle Trollface, what do you have planned for us today?
Jezu, on jest wielki tej. Boyfriend mu do kolana sięga.
I am so glad you asked. I wanted to sing songs with you, Rosa, just like old times.
Oj, chcą śpiewać razem.
So, for that reason...
Jak za starych czasów.
Ta-da!
O, i głośniki są.
Thank you so much, Uncle T! We're gonna have so much fun! Right, B F?
A czyli oni dostali głośniki od Trollololo, wujka?
All right, what song should we sing next?
Sing Glad. It's one of my favorites.
If you say so, Glubnika.
No dobra, lecimy.
Are you ready, boyfriend? Delightful! Just repeat after me.
Powtarzaj za mną, no dobra. Zobaczymy, jaka to jest ciężka piosenka na poziomie Trollolo. <laughs> Wywaliło grę całą. Co jest do cholery? No to widzimy się za chwilę. O, jest, zadziałało. Dobra, lecimy. Ale on dziwnie wygląda. O Jezu, co to jest? O nie. To jest ten troll, tak?
Ja pierniczę. To jest pierwsza piosenka. Uspokój się. Ja pierniczę, ale klikania. Co jest? Ale on wyje, Boże. Ale to jest... Nie, to jest powalone. Już się boję trzeciej piosenki, nie? Na poziomie trollolo. <laughs> Zobaczcie, co tu się dzieje? Jezu, dziewiętnaście misów. No ale nie dziwię się, co tu się dzieje do cholery. Ale on dziwnie wygląda strasznie. Tak przerażająco trochę. Jezu. <laughs> trzydzieści misów.
That was so good, you two! Y'all sing beautifully!
Pięknie śpiewacie.
Thank you, Sunshine. And I must say, boyfriend, you sang perfectly.
Dziękuję, słoneczko. A boyfriend też pięknie śpiewał.
Almost like I sing it to you when you were young. <laughs>
Okej. O! Coś się dzieje z nim.
Oh.
You okay, Uncle T?
Uh, yes.
Kaszelek.
My chest feels heavy.
Ale ciekawe dlaczego.
Maybe allergies?
Alergia jakaś? Mówi, że
Yes, boyfriend, I'll be okay. Maybe we can sing one more song, and I'll rest afterwards.
wszystko niby będzie w porządku.
So, what song would you two like to sing?
Okej. Czyli jeszcze jedna piosenka i on idzie odpocząć niby.
I choose? Oh, <laughs> well, thank you, boyfriend.
Welcome, boyfriend.
I'll sing a song from when I used to sing for healing soldiers.
<laughs> Piosenka, w której leczył żołnierzy, o kurde. Dobra. Lecimy. Ciekawe, jak to będzie wyglądać.
Three, two, one, go!
Nie no, ten uśmiech tego trollface'a jest przerażający naprawdę. O Jezu. Zapomniałem, że to jest troll poziom. <laughs> Aha, dobra. <laughs> Musiał odkasznąć. Oj, gościu, coś ci nie idzie. Z tym kaszlem. Ja pierniczę, co tu się dzieje do cholery? Ten troll jest powalony. Myślałem, że będzie szybszy, a nie, że muszę cały czas podwójne klikać. I potrójne, poczwórne. Dobra. Nieźle. O, jest źle, jest źle, jest źle. Uhu. <laughs> Okej. I czternaście misów tylko. Dobra. Nieźle, nieźle, naprawdę. Dobra. O! Coś mu się dzieje. Już minka mu zrzedła troszkę. O nie, to są te najgorsze. Gdzie trzeba trzymać jeszcze.
No, coś mu się dzieje. Pogarsza mu się stan. Zobaczcie już na jego minę, jest trochę spocony, widać. No, jest coś nie tak, naprawdę. Ale jestem ciekaw, co będzie. Po co się patrzę na kamerę, jak gram, nie, naprawdę nie wiem. I misuję jak debil. Okej, na spokojnie, na spokojnie. Tą dziewczyna w ogóle zacząłem, jak teraz, jak się tam cieszy i sobie tańczy. O kurde! No, <laughs> trzydzieści misów znowu też prawie.
Uncle Troll, are you okay?
Wujku Troll, czy wszystko w porządku?
I got a terrible gluteny cough.
Kurde, strasznie się czuję.
Go to the kitchen and get the toilet.
Fu!
I don't know, B F. This never happened before.
Co on żyga?
Uncle T, I'll be back. B F, please watch him.
Jezu, teraz bądźcie w skórze boyfrienda, nie? Takie uczucie, że to twoja wina, że on tak coś się, że jemu się coś dzieje.
It's almost like I got stabbed a dozen times in the chest.
Czuję się, jakby mu ktoś gdzieś go żgał po, po klatce piersiowej.
I'm not sure.
Tysiąc razy.
I think we need to call an ambulance.
Ambulans, trzeba zadzwonić, ale coś mi się stało.
We
<gasps>
Is he...
Umarł chyba. Co tu się dzieje?
He can't...
Tak pozytywnie się zaczął ten mod. A tu co się dzieje nagle? O, co to za dźwięki? E, moje uszy. O.
Uncle Trololo? Are you okay?
Wujku Trololo? Czy wszystko w porządku? Pomóż mi.
It's about time.
O kurde.
I've been dormant for so many years, and they've neglected us for too long.
Zamienił się. O kurde.
Now he has arrived.
Ale koks! Jezu, on jest...
Trololo, what are you talking about?
No teraz jest przerażający, naprawdę.
What are you saying?
Co ty mówisz?
I suggest that you two start running.
Sugeruję, żebyście we dwoje zaczęli biec. O kurde, i siekierę wziął. A my sobie pośpiewamy pewnie z nim, tak?
Three, two, one, go!
O, on jest... Co? Jak ja to mam przejść? Ale koks muzyka. O, ale siekierą dostał. Nie, zmieniamy na harda w życiu. Nie, nie zagram tego, nie przejdę w życiu. Dobra, to widzimy się, jak przejdę jeszcze raz wszystko na hardzie. Także cięcie.
Uncle Troll?
Dobra, mamy. Pomijamy to i lecimy na hardzie. Naszego zabójcę.
Ale ta muzyka jest totalnie inna niż te dwie poprzednie i strasznie mi się podoba jego głos. Jest on tak dobrze zrobiony. O tak. Tego mi brakowało. Świetne to jest naprawdę. Ta siekiera jego, Jezu. Dobra. Kurde, czemu ja zmisowałem to? Jezu! Dobra. Ha, dobrze. O kurde, siekiery jakieś tu są. Dobra. Nie klikać siekier. To jest najważniejsze. Bo albo zabierze nam H P, albo nas zabije od razu. Trzeba uważać. Kurde! Wiedziałem. Wiedziałem, że to będzie instakill. No kurde! Dobra, jeszcze raz. Dobra, lecimy. Kurde. Trzeba się skupić na tych siekierkach, naprawdę. Nie wiem, jak ja to klikam. Dobra, nie kliknąć. Skupić się. O, prawie kliknąłem. Już mi leciał palec do tego, nie? <laughs> Możecie mi napisać w komentarzach, którą wersję Trollface'a lubi, u, lubicie najbardziej. Bo tam chyba już trzy nagrałem. Jak nie więcej w sumie. Kurde, no nie, no nie. Prawie. Dobra, jeszcze raz. Dobra, jedziemy z tym koksem. Oh, ale mi się już ręce zgrzeją, nie? Się denerwuję strasznie. Kurde, znowu bym kliknął prawie. Jest naprawdę ciężkie, żeby nie kliknąć. Tak zachęca ta siekierka. Na spokojnie. Jest. Dobra. O! Prawie. Nie, ale ten, ta muzyka jest świetna. Udało się. Jedziemy dalej. Uff. Każda strzałka to się boję, że to będzie siekiera, nie? Ale na razie full combo robimy.
<laughs> Full combo, kurde! Do końca tak. Kurde, no nie! Czemu? Po co to klikam? Dobra, jeszcze raz. Nie, no full combo poszło się walić. Nawet nie wiecie, jak mi serce bije. Kurde, jeden combo break, to nie! Nie, no jak? Dobra, walić to. Teraz to ja już się mogę nawet walić. Już mi nie zależy, naprawdę. Chciałem zrobić full combo, to całe. Nie, piernicz. Znowu combo break dwa. Co? Gdzie niby? Dobra. No trudno. No jestem przeklęty w tej grze, naprawdę. Jestem przeklęty. A, czy nie ma żadnej... A jest jedna końcowa.
Think you two are going?
Gdzie uciekasz?
I'm not done with you yet, blue boy.
Nie skończyłem z tobą jeszcze. Niebieski chłopczyku. <laughs> O kurde, wywalił się.
Where are you guys going? Don't you want to help poor old Uncle T?
Gdzie wy idziecie? Nie chcecie pomóc staremu, biednemu wujkowi T? Czemu się znaleźli w lesie? Czemu te drzwi są po prostu drzwiami w lesie?
Daddy? Something seriously wrong with Uncle Trololo.
Coś się dzieje z wujkiem Trololo?
I don't know. I can't think straight right now.
Nie mogę myśleć teraz racjonalnie. Gdzie jesteśmy? No właśnie, te drzwi.
We're in called Aurora Woods.
Jesteśmy w jakimś miejscu, którym się nazywa Aurora Woods.
Please hurry.
Okej.
I don't know
Proszę, pośpiesz się, nie wiem.
what to do.
Nie wiem, co zrobić.
This has never happened before.
Jeszcze to się nigdy nie stało.
You know where that is?
Wiesz, gdzie to jest? O kurde. Ktoś znowu przyszedł. <laughs> Nie dosyć, że wujek T tam miał przerąbane, to jeszcze jakiś stwór się nagle pojawił. Dobrze, tak by się tutaj prezentował nasz wujek Trololo. <laughs> Niefajny wujek moim zdaniem, ale no cóż. No dobrze, jeśli wam się odcinek spodobał, to oczywiście zostawcie lajka, subskrypcję, a ja się z wami żegnam. Do zobaczenia i pa pa!